Zaraz skontroluję.
Łącznik jeszcze jeden. Leży
Polonca leży.
Rampie.
Jeden w rampie, drugi unknown.
Jest. I
I las w rampie był. Wyszedł Tetris, wyszedł Tetris.
Nice.
Brawo. Gero, Gero, szef.
Tak. Dwa, trzy, raz.
Dobry jest.
Nie broi.
Dobra.
Granat jakiś. Leży dwóch. Leży czterech. Dwa.
Więcej B.
On jest... No, dziękuję.
Auto, auto, auto u góry!
Proszę Za plecy.
Flashuję ci.
Dwóch, dwóch, dwóch!
Flashuję ci, szpero.
Rura śpi. To jest gość za...
To nie jest gość.
No.
Flashuję ci, monster, uważaj.
Short i long.
Jeszcze.
Dwóch long.
Sekund.
Short dwóch, możecie wysadzić.
Wjeżdża.
Nice. Sniper. Robisz to. Kratka nierozbita była. Nice!
Szpero, Gero, kurwa, szef!
Zajebiście.
Ta runda może być tak właściwie za dwa, może być kosztem dwóch rund. No i jeszcze frag od Szpera, w międzyczasie Morel zdobył dwa fragi, ale Szpero jeszcze, jeszcze raz Szpero dokłada fraga.
wow.
Tak, dwóch. Mógł ci to już do lewej.
Tak, jeszcze i long.
Tak.
I long chyba.
Długa,
Long, long, long. Trzyma się.
Polaka.
Nice.
Ivy.
Na szóste, na szóste.
Sandwich.
Na pięć zero ma.
Nice.
Trzeba ich rozjebać, kurwa, jak Grzesiek tam idzie.
Jestem na ruinie i gram na odbitkę.
Jeden tylko.
Jeszcze jeden był. Jest.
Lord już bez.
Short jeden.
To ten.
Ten z B S A.
Jak weźmie bombę, na radarze będziecie widzieć. Nice.
A no, biorę to. Timer.
I sniper więcej może być. Jeszcze silo. Leży.
Jest też Arki już od pleców. Szpero będzie musiał tutaj na pewno zdobyć chociażby jedno trafienie, aby cały czas podtrzymać pozycję, na którą przecież jest zaplantowana bomba. Szpero z trzema eliminacjami w tym momencie. No i Szpero z czwartym trafieniem. Świetna runda w jego wykonaniu.
No i po raz kolejny antyterroryści zresetowani ekonomicznie muszą decydować się na pistolety.
Tutaj w drobnych tarapatach znalazł się przez chwilę Pączek, ponieważ został podpalony przez jednego ze swoich kolegów, wcześniej dostał dwa nejdy. Ta runda też bez historii. Szpero, Szpero zdobywa nawet ace'a.